Hej wam wszystkim, z tej strony Manta i po dość pokaźnej przerwie wra wra ginę i wracamy sobie do Battlefielda trzy. Jest to e, zespołowy, ale przegrywamy, zespołowy deathmatch e, na kanałach No No Szarach, czy jak to się, się tam gada. E, no, i ciśniemy sobie. A w ogóle to muszę wam powiedzieć, że kurde, że za niedługo mm, skończy mi się ten próbna wersja tego Mirillis Action, będzie trzeba albo się w niego zaopatrzyć na stałe, albo zrezygnować. Chociaż nagrywa się bardzo kurde, to było chamskie z tego spasa w łeb z bliska. Pewnie. Nie. No i właśnie. dwa trzy, boski wynik. Będzie tam ktoś się przechadzał? Czy też nie? Idzie ktoś tam? Nie, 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 nie. Lol, mam tu apteczkę, mam. Dobra. Kurde, pięć milionów gier w każdej inne sterowanie. To mnie niszczy. Nie ma. Fuck. A. Oboje żeśmy przeładowali, ale on wcześniej przeładował i w ogóle to był snajper, więc nie miał raczej problemów z zabiciem mnie z bliska. A to nasz, kurde. Dostałem punkty za leczenie, to fajnie. Kurde. Hmm. Ładny ping mam nawet siedemnaście. Kurde, no nie, nie, masakra, mi się to myli. No, to, to nie był mój. Granat.
Kurde, zabiłem swojego. No to ładnie. Ale tu widać, y, admini nie popierają kampienia. Więc gościu powinien raczej... O... Setny orzełek. Masakr. Dobry gościu, dobry, bardzo dobry gościu. Widać, przehulał w to trochę godzin. Jak mnie wnerwiają snajperzy. Szczególnie na takich deathmatchach. Ja rozumiem na... na rushu, tak? O nie, co ze mnie za debil. Myli mi się sterowanie strasznie. No i bosko. Gdzie jesteś? Poszłeś sobie? To nieładnie. A, znowu ten sam gościu. Hmm, czekajcie. Hmm, coś mi gra ścięła. Co ja tu mam? Nie, jaka nie. Co to jest za gówno w ogóle? Ja tym w ogóle nie gram. Zoba- przetestujmy to. Na pewno nie, jest to, nie będzie to równie dobre jak A E K. Kurde, znowu ten gościu z tą snajpą. Setne orzełki. Nice. Łapcie granat. Kurde, no. Nie no, gościu jest boski, no widać. No nie. Podniósł mnie ktoś. A, snajper mnie goni. Lol, no to fajnie. O fuck.
Patrz. Umarł. Umrzył. My ciśniemy dalej. Hmm, powiem wam, że klatki około pięćdziesięciu, ale... No nie, ale to nie są, ale to nie są stałe klatki. Szybko, szybko, A E K, A E K tutaj. Dobra. Fuck. Dobra. A. <clears throat> Kurde, za nami ktoś jest i my giniemy cały czas. Dobra. Kurde. Zginął ten gościu czy nie? O, nice. Sam granat, kurde, ktoś do mnie dzwoni. To sobie poczeka. O. To był mój, mój. No, wyłącz się telefonie, bo mnie wkurzasz. Fuck, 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 ktoś tu jest? A. Przegrywam pojedynek z tym gostkiem. Ktoś jest taki uparty. No. Nie, dalej dzwoni. Dobra. Pykło. Łapcie granaty. Tu ktoś był, tam, tam są. Okej. Nie, teraz ktoś dzwoni jeszcze na inny telefon, to fail. A. No ale powiem wam, że w ten program dobrze byłoby się zaopatrzyć. Na dłużej, że tak powiem.
Kurde, to... No fail. Nie. O Boże. Dobra. Fuck. A. No trudno. Ping trochę skoczył. W ogóle ile tu jest ticketów? Ma pięćset. No, skończy się meczyk akurat. Skończę nagrywać odcinek dla was. Może horror nagram jakiś. Bo mam trochę czasu. Kurde. Nie, no co za gówno. Strzelałem do nie tego, co miałem strzelać, że tak powiem. Dobra. Ktoś mi z noża pojechał teraz. Ah. W ogóle nie wiem, co to jest za A dziewięćdziesiąt jeden, ja chyba tego nie mam jeszcze, ale widać, że to sporo ludzi tego czegoś używa. Ciśniemy dalej. Powiem wam, chcę jak najszybciej skończyć Crysisa, żeby nagrywać... Masz snajperze cholerny, żeby móc nagrywać... Kurde, sterowanie się myli, żeby móc nag nagrywać coś innego. Kurde. Fuck, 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 fuck. Teczka szybko. Hmm. Chodźmy tędy. Lol, co to było? Hmm, dobra, może tutaj kogoś dorwiemy, chociaż nie. Kurde, nie dojechałem go jeszcze, no. No seriously, skąd? O Boże. Boże.
No i masakra. A weźmy sobie kałacha. Ja to nie grałem kałachem. Nie wiem, jaki mam celownik, ale chyba ten sam. Nie, nie mam celownika. A, to może to i dobrze. Do szybkich akcji jednakowoż. Ej. LOL. Dobra. A, <laughs> to jest pasa. O, hmm, może uda mi się to ukończyć na jakimś lepszym miejscu niż dziesiątym. Już zobaczymy. Poczekajmy tu chwilę się. Może kogoś dorwiemy, tak? Granaty wybuchają. No nie! Nie wierzę. Gdyby, gdyby to był A E K, to bym go dojechał. No ale cóż. To oczywiście nie był A E K. osiemnaście dwadzieścia pięć do dupy. Dobra, weźmy to. No nie, co za gówno. Dwóch nas zabił jeszcze naraz, no bosko. Ale zaraz tutaj wbiję level na tym. Dobra. Oj, coś zblokowałem. Fuck, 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 fuck. Kapnął się. Ile jeszcze, ile jeszcze mi brakuje do tego levelu? Odblokowałem już, no proszę. Eee, czekajcie. Co odblokowałem? Laser. Nie, no tłumik dźwięku, to dupa.
Teraz chyba broń? Co to było? Nie, to broń nie była. Nie mam pojęcia, <laughs> szczerze wam powiem. Noktowizyjny celownik, seriously! Co ja wziąłem? Nie, bez, beznadziejne takie coś. A. Może jeszcze uda mi się w tym meczu na szturmowców bić, chociaż nie wiem. No i zabiłem swojego. Ale go podniosę. O, hmm, dobra. No i koniec. Przegraliśmy. Dobra, ja, ludzie, ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych. Cześć.